Cześć, nazywam się Sylwia i dzisiaj opowiem Wam na temat zgód na przetwarzanie danych osobowych w praktyce medycznej. Dzięki kontaktom, które utrzymujemy z wieloma praktykami medycznymi, wiemy, że wielu z Was wciąż nie wie, jak i czy w ogóle zbierać zgody na przetwarzanie danych osobowych. Otrzymujemy na ten temat wiele pytań mailowych. Chcemy więc powiedzieć, że warto wiedzieć, że RODO nie wymaga zbierania zgód pacjentów na przetwarzanie ich danych osobowych. Wynika to wprost z artykułu 9 RODO. Zatem praktyka medyczna, o ile przetwarza dane osobowe wyłącznie na potrzeby realizacji świadczeń medycznych, nie musi zbierać zgód na ich przetwarzanie. Co więcej, nie powinna tego robić. Przykładem na to jest sytuacja w Grecji, gdzie grecki Urząd Ochrony Danych Osobowych nałożył karę na PWC, który zbierał zgody na przetwarzanie danych osobowych swoich pracowników. Jeśli macie Państwo wątpliwości dotyczące tej albo innych wymagań RODO dotyczących praktyki medycznej, zapraszamy do kontaktu ze specjalistami RODONET. Jesteśmy po to, by Państwu pomagać. Działamy na terenie całej Polski. Dziękuję bardzo.